Siemka, z tej strony Skubany, a przed wami Sea of Thieves. Korzystając z tego, że czekam na Reda, miałbym do was, widzowie, pytanie, czy chcielibyście, żebym nagrywał więcej gier, w sensie chodzi mi inne gry. Mam kilka gier, które mógłbym nagrać i moglibyśmy zobaczyć, czy wam by się spodobały. Mógłbym zrobić jakąś ankietę, w której by została wybrana gra. Czemu to się nie chce otworzyć? O! Momencik. Albo nie, bo ten się będzie... Albo dobra. No i właśnie chciałbym poznać wasze zdanie. Też chciałbym poznać wasze zdanie, co mógłbym poprawić na kanale. Bo ja za bardzo nie wiem, co robię dobrze, a co robię źle. Miałem tą roczną przerwę i nie umiem jakoś powrócić do tego nagrywania. Więc dajcie znać w komentarzu, czy po pierwsze chcielibyście jakąś inną grę też zobaczyć, na przykład, nie wiem, Red Redemption 2, czy jakiegoś innego Frostpunka. Mam te gry, mógłbym je nagrywać. Może by się wam akurat spodobało. Też słyszałem, że właśnie jest mało interakcji między widzami, nie wiem, jak to naprawić i nie mam bladego pojęcia, więc dajcie znać w komentarzu, jak byście to widzieli. Dobra, mam nadzieję, że Red za niedługo wróci i już będziemy mogli zacząć granie. My bez Reda, może dołączy, mam taką nadzieję.
Scared? You should be.
Weźmiemy sobie, zrobimy te cargo, dlatego żeby odblokować żagle. W ogóle też polecam kurczaki, to jest najfajniejsze, jeżeli chodzi o zarabianie pieniędzy.
Think twice before returning.
Chociaż nie najszybszy sposób, ale taki dość taki ciekawy. Okej, moment, tutaj muszę zagłosować. Rozpędziłem się. Dobra. Czekajcie. O, dobra, jest tutaj. Nie ten, nie to, nie to. Nie to zadanie. 8 rzeczy trzeba przenieść, dobra. Nie wiem, może też takie bym robił filmy, że sam pływam i ewentualnie coś bym próbował wam za ten czas opowiedzieć. Mi się wydaje, że to u niej się bierze.
A jak? No to daj. O, krzaki. I taki na przykład mógłbym porobić kilka takich filmików. Dobra, mógłbym porobić kilka takich filmików właśnie, że sam pływam. I zobaczymy, jakby to wyszło. No ja <clears throat> za bardzo nie wiem, o czym mam mówić podczas grania. No, dlatego też może to wygląda, jak wygląda. No musiałbym, jeśli chcecie, mogę to jakoś spróbować naprawić, ale no ciężko mi jest też mówić do wszystkich tak, że tak powiem, naraz, że no nie wiem. <laughs> Nie wiem, trochę to dziwnie brzmi. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi, że jak właśnie gram z kimś, to jednak wolałbym też tam się z nim komunikować, żeby tam nie było jakichś później problemów. Ale można by pomyśleć nad takim samotnymi podróżami i zobaczymy, czy by to wam się spodobało. Tak jak też myślałem o nagrywaniu innych gier. Na przykład Red Dead Redemption czy coś w tym stylu. Tylko no po prostu tam też może mi tematów trochę braknąć i wtedy może przez to być trochę tak no cicho, nudno. I w ogóle no kurczę, strasznie daleko to jest. Więc dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście takie wyprawy. No tak czy tak robię zagadki, więc mógłbym na przykład zagadki robić w innej formie, że na przykład coś tam mówię, opowiadam i tak dalej, ale też to jest tak, <clears throat> że większość ludzi, którzy oglądają zagadki, są jednak z zagranicy i nie znają języka polskiego. O nie, dobrze się nagrywa. Ciężko to później, ale zawsze mogą przecież wymutować. <clears throat> Właśnie dlatego, że ci ludzie z zagranicy to oglądają, wymyśliłem taką formę z tą muzyką. Nie wiem, czy to jest dobra forma, czy nie. Jakby to nie mogło bliżej dać. No nic, po prostu muszę powrócić po tej rocznej przerwie i tak zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie.
W sumie cieszę się z tych żagli, bo są strasznie rzadkie. Ciężko je dostać. Dlatego ciągle są na moim statku, no chyba że ktoś coś ma ciekawszego, ale no nie wiem. Coś widzę, że chyba nie będzie reda. Nie wiem. Może mi się... Oj, właśnie, trochę się uszkodziło. Kurde, ile tego jeszcze? Fajne są te dzienne, jak się nazywa? Osiągnięcia. <clears throat> Na przykład dzisiaj jest dzień 12 czerwca i dzisiaj trzeba znaleźć syrenkę. Statuę syreny i ją <clears throat> rozwalić i za to dostaniemy 5 dublonów. Więc no to taki ciekawa rzecz, bo zmusza ludzi do jakiejś tam aktywności. O, już koniec, na szczęście. I to też pewnie poprawi trochę grywalność, tak mi się wydaje. Przynajmniej gra jest przez to ciekawsza. Dobra, trzeba sobie tak te krzaki damy na dół, żeby je polewać wodą co jakiś czas. Co dam tutaj może? Te butelki. Ubrania damy może tu na półkę. W razie czego, żeby nie zamokły. Jeszcze tam były butelki u góry. Mam nadzieję, że nikt tu nie płynie. Trzeba przewieźć 30 takich i się dostaje żagle. To też jest event. Nie wiem, czy mi się to uda zrobić dzisiaj. No nic, zobaczymy. Jeszcze muszę wiedzieć, gdzie płynąć.
Gdzie to jest? Crooks Hollow. Crooks Hollow jest... Gdzie jest Crooks Hollow? A, tutaj. Na NE, w sumie nawet niedaleko. I do którego dnia to jest? Mamy 9. dzień. Do 15. Dobra. Czy ciągniemy kota z klatki, żebym tak całkiem sam nie siedział na tym statku. Kierunek zmienimy. O, nie postawiło go. O, muszę się całkiem obrócić. Gdzie ten kot? A tu. NW. O, statek widzę po lewej. Zobaczymy, co wykombinuje. NE. Czasem ludzie mnie gonią po to, żeby się spytać, skąd mam te żagle. Kurczę, nie zagłosowałem na emisariusza. Ajajaj. A teraz mi się nie uda. Chyba że zatrzymam się tu i już. Przecież nawet jak mnie zaatakuje, to nic się nie stanie. Jak to jest, zagadałem się. No i proszę. Gdzie on jest? Dobra, tyle to może. Wytrzymam. Warto jest tego emisariusza jednak mieć. Nie wiem, czy nie jestem za daleko. O kurczę. Za bardzo, za bardzo. Ponieważ daje nam to dodatkową kasę, co jest w sumie spoko. Dawniej tego w ogóle nie było. Nie było tak łatwo możliwości zarobienia jak teraz, a ludzie mówią, że jest ciężko bić poziom. No nie wiem, może tak jest. Kto by tam wiedział. Bałem się, że jestem za daleko od wyspy. O, kota teleportował. Dobra. Muszę na nowo ustawić kurs. Tamtemu trochę pokrzyżowaliśmy plany.
O, tam jest Reaper Chest i to złoty. Ja nie wiem, czy w tamtym kierunku. No nie. Nie pasuje mi tą burzę ominąć. A, jeszcze muszę tego kwiatka podlać. Dobra, to zostawiam jak jest. Może się nic nie stanie. Kwiat się trochę zmienił. Weźmiemy sobie trochę wody. O, od razu mu lepiej. Czy się wyniesie. No, widzicie, opłynął dookoła. Ale ja nie chcę. Nie chcę z nim walczyć, bo po co? Ja robię sobie tylko cargo. Chyba że on mnie będzie gonił, chociaż nie wydaje mi się. Też nie jest jakiś tak, żeby chciał atakować. Po prostu będzie sprzedawał swoje rzeczy. Wygląda trochę, jakby miał wpłynąć zaraz w wyspę. Pewnie na kotwie stanie. No, kotwica. Dobra, nie ma co się nim przejmować. Gorsza jest ta burza. A nie, zwinął, ale musiał tak czy siak musiał. Na kotwicy, bo by się nie zatrzymał. Trochę się odsunę. Akurat tam, gdzie ja chcę płynąć, no. Chyba niedaleko mi się wydaje ten Reaper. Zaraz zobaczę na mapie. Fajne jest to, że to widać w ogóle. U, a jednak. No nie, dobra. Kawałek jest. Oj, przejmuje statek burza. Podczas burzy trzeba tak dość lekko się obchodzić z tym statkiem, bo może mogą dziury jakieś tam się zrobić pod pokładem. Ktoś mi pisze coś. O, red wchodzi. No, ale tak jak mówiłem, dajcie znać, czy chcielibyście takie, że po prostu sam będę pływał. Nie wiem, nazwałbym to jakiś samotny wilk morski czy coś.
Kurde, będę musiał wrzucić kotwę chyba. Albo odpłynąć bardziej. Dobra. Ja jestem na miejscu, ale poczekam na Reda ze sprzedażą. Teraz go zaproszę. O, szkielet strzela. Teraz go nie zaproszę. Muszę stanąć trochę w innym miejscu. O. Mielizna. Dobra, kotwa trudno. Bardzo nie lubię stać na kotwie, ale wymaga tego sytuacja. Dobra, trzeba załatać. Jedyne, co się boję, jeżeli chodzi o te właśnie tego samotnego, te samotne wojaże takie, że nie będę wiedział, o czym mówić. I to jest dla mnie, według mnie najstraszniejsze dla mnie przede wszystkim, bo też nie chcę was <clears throat> nie wiadomo czym zanudzać, czym kwiatkiem trzeba podlewać, taki plus. Więc no zobaczymy, jak to by mogło być. Podniosę żagiel. Kotwica. Tu widziałem gdzieś szalupę, mogłaby się przydać. Szkoda, że nie ma harpuna. I tak lepiej niż z każdym... O, syrenka. Gdzieś tu jest syrenka. Słyszę, a tu. <laughs> Ale to jest czerwona, nie dam rady. Niestety to jest za ciężka walka by była. Trzeba całej załogi na nią. Albo dużo beczek. Białą i zieloną to jeszcze bym próbował. Czyli ja nigdy nie umiałem tym pływać. Się płynie odwrotnie. Albo mi się wydaje. No, dawaj, dawaj. I teraz ta burza nie wróciła. No, albo. O, udało się zadokować. Myślałem, że jest za daleko.
No jak Red zdąży, to jeszcze mu zaliczy te 8 cargo. Gdzie to było? No gdzie? <laughs> Widzicie, już są troszkę zniszczone te butelki, ale to tak, jeżeli chodzi o marszanta, to jest najsłabsza forma zarabiania, te cargo całe. Kurczaki to co innego, ale... Aha, tutaj to było. Szukałem, gdzie to jest. Mam nadzieję, że to wszystko jest to samo miejsce.
A.
No, cześć.
No już tu mam. 6, 6.
Słuchaj, ja mam to cargo robię, wiesz? Na żagle.
No już jasne. Już okej. Ja zaraz dołączę już. Moment.
Mhm. To czekać ze sprzedażą?
No, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
To ci zaliczę. Dobra. Dzięki za oglądnięcie filmu. Komentujcie i oceniajcie. A jeśli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie kanał. Trzymajcie się. Cześć.